Cześć, witajcie. Dzisiaj przyjechały do nas e, dosyć fajne laptopy poleasingowe. E, one mają roczną gwarancję. Chciałem Wam pokazać, bo bardzo naprawdę ciekawy model. E, to jest laptop Della X P S. Mamy tutaj na podkładzie i pięć ósmej generacji, czyli procesor już mamy czterordzeniowy, osiem giga ramu, dysk dwieście pięćdziesiąt sześć M dwa, czyli dosyć szybki, jeśli chodzi na takie urządzenie. No i co wyróżnia ten laptop, jeśli chodzi, to przede wszystkim wykonanie. Jest bardzo cienki. Mamy wyjście U S B C do ładowania. Z drugiej strony mamy wyjście U S B C z możliwością podpięcia dodatkowo monitora, więc jest taka możliwość. I mamy czytnik kart microSD, czyli z telefonu normalnie podłączymy sobie tutaj kartę i będziemy mogli sobie zgrać na przykład zdjęcia. Dodatkowo, co jest też fajne w tym laptopie, to, że jako pierwszy i jedyny taki pierwszy, który był w tym czasie, laptop, który wprowadził matryce dotykowe bezramkowe i mamy tutaj bezramkowe, mamy Windowsa jedenaście Pro, matrycę mamy I P S, Full H D, klawiaturę mamy podświetlaną, niektóre są naklejki z tego względu, że to jest sprzęt poleasingowy, pochodził z innego kraju, ale ma naprawdę bardzo fajną też klawiaturę podświetlaną. Pokażę Wam to w filmiku na końcu. Cały laptop od góry do dołu, czy od lewej do prawej, więc zobaczycie sami, jak to się prezentuje. Też on ma funkcję tabletu. Mamy trzysta sześćdziesiąt, czyli sobie obracamy, mamy ekran dotykowy, klikamy. Fajne do prezentacji, do oglądania filmów i w podróży tak naprawdę, bo to jest trzynaście przecinek trzy cala, więc idealnie sprawdzi się też w damskiej torebce. No powiem Wam, ten jest bardzo ciekawy model. Jakbyście potrzebowali coś takiego, zapraszam. E, mamy takie kilka sztuk, ale warty jest naprawdę uwagi ze względu na to, że to jest też marka Dell, która jakością, e, można powiedzieć, góruje na tym poziomie. No i to, że jest bardzo cienki i wytrzymały. A teraz krótka prezentacja.